Hop, hop! Halo, halo! Jest tam kto? Dzień dobry! Witajcie! Witajcie w Salonie Muzycznym imienia Feliksa Nowowiejskiego przy Centrum Kulturalno-Bibliotecznym w Barczewie. W Barczewie, małym, bardzo małym miasteczku, niespełna osiem tysięcy mieszkańców tutaj mieszka, ale jest to niesamowite miasteczko, niesamowite miejsce, w którym znajduje się nasze muzeum, w którym jestem kustoszem. Nazywam się Magdalena Łowkiel i mam wielki zaszczyt pracować w tak cudownym miejscu, które chciałabym Wam zaprezentować. Kochani, właśnie tutaj, w tym budynku, urodził się Feliks Nowowiejski. Kim był Feliks Nowowiejski? Dlaczego on był tak ważny i dlaczego jest tutaj jego muzeum? Już Wam wszystko mówię. Feliks Nowowiejski był wybitnym kompozytorem, dyrygentem, chórmistrzem, pedagogiem, dyrygentem, organistą był. Du, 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 du. I był bardzo ważnym patriotą, zasłużonym. Na początek jednak, zanim pokażę Wam muzeum, chciałabym Wam powiedzieć swoje przemyślenia, które ostatnio zrodziły się w mojej głowie. Przypomnijcie sobie, jak wyglądało Wasze życie jeszcze z miesiąc temu. Chodziliśmy do pracy, chodziliśmy do szkoły, ciągle pędziliśmy, spotykaliśmy się ze znajomymi. Bardzo dużo się działo. Bardzo dużo rzeczy w naszym życiu codziennie się powtarzały. Bardzo dużo może nie aż takich ważnych tych rzeczy. Ale przypomnijmy sobie, że jedną z takich rzeczy, które bardzo często robi, robiliśmy w naszym życiu, to jest korzystanie z telefonów komórkowych. Kiedy chodziliśmy do pracy, do szkoły, kiedy wszystko było takie szybkie, korzystaliśmy ciągle z internetu. Przecież internet nawet pomagał nam dojść do jakichś różnych ciekawych miejsc. A teraz możemy uświadomić sobie, teraz być może do nas dopiero dociera, że internet jest naszym oknem na świat. To już ktoś dawno powiedział, ale teraz jest to w sensie dosłownym. Zupełnie naprawdę tak jest. Dzięki internetowi możemy teraz oglądać bardzo ciekawe spektakle, brać udział w superkoncertach. Możemy zwiedzać cały świat.
Również istnieją wirtualne internetowe muzea. I mamy nadzieję, że uda się mi pokazać Wam w bardzo interesujący sposób, żeby Was zainteresować naszym Barczewskim Muzeum, naszym miejscem, w którym zgromadzone są pamiątki, w którym e, istnieje pamięć o bardzo ważnej postaci, o Feliksie Nowowiejskim. Nasze muzeum jest na pewno nielicznym, może nawet jedynym, na pewno nielicznym muzeum biograficznym, gdzie znajdują się prawie tylko i wyłącznie pamiątki po Feliksie Nowowiejskim, ale również od jakiegoś czasu pamiątki dotyczące Barbary Hulanickiej, również pamiątki dotyczące naszego miasta, Barczewa, które za życia Feliksa Nowowiejskiego nazywało się Wartenburg. To jest nazwa niemiecka. Za czasów Feliksa Nowowiejskiego, a było to już uuu, ponad sto czterdzieści trzy lata temu. Feliks Nowowiejski urodził się tutaj siódmego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Tak dawno temu. I my, nasz region, Warmiacy, Mazurzy, upamiętniamy postać Feliksa Nowowiejskiego. W naszym muzeum znajduje się pięć pokoi. Każde spełnia zupełnie inną, bardzo interesującą funkcję. O tych wszystkich pokojach będę Wam chciała po kolei opowiadać. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Opowiem Wam, czasami się zdarzy, że opowiem właśnie o poszczególnych eksponatach, które mają bardzo jakąś ciekawą historię i naprawdę Feliks Nowowiejski z tych rzeczy korzystał. Również w naszym muzeum jest drugie piętro. Tam są dwa, hmm, jak sięgnę pamięcią, to trzy, ale jak tak dobrze pomyślę, to nawet cztery pokoje, które również po kolei będę chciała Wam pokazać. Mam nadzieję, że uda się mi zainteresować Was i kiedy będziecie planować swoje urlopy, swoje wakacje, ferie, to